Jak trafiłaś na tą mszę trydencką, jak rozpoczęłaś swoją przygodę z tradycją, jak doszłaś do tradycji?
Na mszę trydencką, pierwszą w swoim życiu, trafiłam przypadkiem w styczniu 2018. Koleżanki, które już od 2 czy 3 miesięcy uczęszczały na tę mszę, powiedziały, chodź z nami, będzie fajnie. I poszłam z nimi na piątkową mszę świętą, mszę recytowaną. Czułam się dosyć zagubiona, bo mimo posiadania mszalika, modlitewnika od koleżanek, nie wiedziałam totalnie, o co chodzi. Można powiedzieć, że nawet zupełnie inny układ tej mszy, części mszy. Mnie tak zgubiły, bo spodziewałam się czegoś takiego jak novus, tylko że po łacinie i tyłem do wiernych, lub mówiąc poprawnie przodem do Boga. I od tamtej pory zaczęłam regularnie uczęszczać na tę mszę. Zaczęłam sporo czytać literatury na ten temat. Dużo książek w tym temacie wydaje wydawnictwo Te Deum, prowadzone przez Bractwo Świętego Piusa X. Mszy trydenckiej mnie najbardziej pociągała i pociąga cisza. Cisza i uporządkowanie. W Novus Ordo często jest bałagan, chaos, jakieś dialogi celebransa z organistą. Często sam kapłan zachowuje się tak, jakby nie miał pojęcia, co robi. Jakieś śmieszki z ministrantami potrafi uprawiać, bo też takie przykłady widziałam. Ponadto zauważyłam, że tak zwani tradycyjni katolicy mają trochę inne podejście w tej całej takiej otoczce zewnętrznej. Katolik idący na trydent, typowy już twardy trydenciarz, on nie przyjdzie w szortach czy z gołymi ramionami. Na trydencie kobieta ma zasłonięte włosy, mężczyzna jest najczęściej ubrany w garnitur albo koszulę. Idziemy na wizytę do prezydenta, do jakiegoś króla na przykład, bo są, czy do papieża.
Czy do papieża?
Wypada się w pewien sposób ubrać. Więc jeżeli ubieram się do drugiego człowieka z klasą, powagą, z należytym szacunkiem, no to do Boga tym bardziej muszę utrzymać jakiś poziom. Jaki jest strój księdza? Po czym rozpoznajemy księdza? Po sutannie. Potem rozpoznajemy księdza, że on jest w środowisku, że wśród nas jest osoba duchowna. Księża coraz częściej sutannę noszą tylko, można powiedzieć, w pracy. Widujemy księży w t-shirtach, w shortach. Na ulicy nie poznam, że to jest ksiądz. Jest taka atmosfera głaskania się wzajemnie, kolesiostwa, wszystko będzie dobrze. Pan Bóg się na ciebie nie gniewa, nawet jak zgrzeszysz. Nie ma takiej atmosfery winy i kary, poczucia grzechu i sprawiedliwości. Przede wszystkim Ta moja wiara obecnie nie jest wiarą opartą na emocjach typu tańce, śpiewy, jakieś ogniska, piosenkami zaczerpniętymi rodem z protestantyzmu. Paradoksalnie my młodzi nie chcemy takiego totalnego luzu, rozpasania. Potrzebujemy ostrych, mocno zakreślonych zasad. Wbrew pozorom te zasady, granice pozwalają nam się poruszać w wolności, ponieważ jesteśmy bardziej wyczuleni i przygotowani na to zło, które na nas czyha. Więc możemy się czuć też bezpieczniej.
Jak ty odbierasz tą mszę i co ona rzeczywiście tobie w życiu duchowym, w tym wzrastaniu do nieba daje?
Przede wszystkim zaczęłam się więcej i częściej modlić, częściej uczęszczać na mszę świętą i ze zrozumieniem, po co ja tam idę. I ze zrozumieniem, czym jest msza święta. Bo wcześniej przygotowując się do sakramentów, gdzieś to było do komunii czy do bierzmowania, gdzieś tak tylko tak bokiem powiedziane. Więc osobiście odbierałam to jako uczta, wspólny posiłek. Tak to było przedstawiane przez kapłanów. Dopiero uczęszczając na mszę trydencką zrozumiałam, że to jest bezkrwawa ofiara Chrystusa, czyli powtórka Wielkiego Piątku. Cieszę się, że powstaje taki film. Wierzę, że on zachęci coraz większe rzesze wiernych do uczęszczania na mszę trydencką. Osobiście wspieram Anię i Macieja swoją modlitwą. Życzę im wszystkiego najlepszego przy produkcji filmu i zachęcam wszystkich do takiego wsparcia modlitewnego, a także finansowego, aby takie filmy mogły powstawać w przyszłości.